Myślę, że dzisiejsza konferencja dała temu dowód, że nie chcemy ostro krytykować, wręcz podpowiadamy, dajemy taką przyjazną propozycję, przypominamy panu staroście szczecineckiemu, że w tym czasie, w tym momencie zostało podpisane porozumienie międzyresortowe między czteroma ministerstw-, ministerstwami. Również z dniem pierwszego stycznia dwa tysiące piętnastego roku weszła w życie nowelizowana ustawa o specjalnych strefach ekonomicznych, która obliguje, obliguje ustawowo do współpracy wszystkie firmy zarządzające specjalną strefą ekonomiczną do współpracy ze szkołami zawodowymi i uczniami. Podałem przykłady pomorskie, na przykład strefy specjalnej ekonomicznej, gdzie jedne z firm, które działają w takiej strefie, nie tylko zapewniają praktyki, staże dla uczniów, ale również staże dla nauczycieli, również wyposażają pracownie, doposażają w sprzęt, powodują to, że ci absolwenci mają pracę potem w tej firmie, a jednocześnie nawet jest możliwość podjęcia studiów na koszt firmy. Mało tego, z jednych miast, jedna z firm w Czarnej Wodzie na przykład, w Pomorskim, buduje specjalny nowy budynek szkoły zawodowej, żeby kształcić właśnie i współpracować. Tym bardziej, że są korzyści obustronne, dlatego że Ministerstwo Gospodarki przeznaczyło dwieście milionów złotych i jednocześnie możliwość czerpania szerokim strumieniem środków unijnych. Także to nie tylko korzyści szkoły zawodowej, ale jednocześnie też firmy, która współpracuje, która ma zobligowane powinność współpracować ze szkołami zawodowymi, dlatego że zarząd jest albo firma zarządza w strefie ekonomicznej. Jednocześnie mamy system dualny, jakby reaktywowany też szkolnictwa zawodowego, czyli system, system dualny szkolnictwa zawodowego, który się doskonale sprawdził we wszystkich krajach europejskich, a szczególnie w Niemczech. A więc system właśnie kształcenia i współpracy firm, przedsiębiorców ze szkołami zawodowymi i to trzeba wykorzystywać, tak? I dlatego jest taka przyjazna propozycja, podpowiedź. Natomiast drugi wymiar tej dzisiejszej konferencji to jest też wyegzekwowanie tych działań, bo jeśli nie, no to ja, znaczy wysyłamy pisma do czterech ministerstw, a więc do Ministerstwa Gospodarki, pana Janusza Piechocińskiego, do Ministerstwa Edukacji Narodowej, pani Joanny Kluzik-Rostkowskiej, do Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej Władysława Kosiniaka-Kamysza i też do Ministerstwa Skarbu Państwa, które podpisały te porozumienie Władysława, Włodzimierza Karpińskiego, by wyjaśnił, dlaczego jest taka rozbieżność, dlaczego taka jest niespójność, że w tym czasie, kiedy ministerstwo, zresztą Prawo i Sprawiedliwość też ma takie programy reaktywacji, rewitalizacji szkolnictwa zawodowego, bo widzimy, że to jest jakby sól tej, tej, tej ziemi i naszej ziemi, że, że bez szkolnictwa zawodowego i bez tej chemii między szkołami zawodowymi a przedsiębiorcami, a strefami ekonomicznymi, no nie będzie dalszego rozwoju nie tylko gospodarki polskiej, ale tej innowacyjności, która jest tak bardzo poszukiwana. Dlatego właśnie dzisiejszy ten apel, że no nie pozwólcie, żeby umierała budowlanka, wszak uczniowie, jak napis w szkole głosi, to potencjał, a nie problem. Wszak budowlanka Jest szkoli zawodowców, a więc to jest właśnie przyszłość i dla, szansa dla Szczecinka, dla naszego regionu i też dla młodzieży. No wreszcie dajmy jej jakieś propozycje konkretne, propozycje obiektywne, żeby nie myśleli o wyjeździe i wyjazdach na zlewak, no, przysłowiowy do, do Anglii czy do Irlandii.